Usiądź lepiej wygodnie, bo ty i ja idziemy razem na lumpy. Słuchajcie, stał się cud. Oliwka wstała rano i idzie na lumpy. Wy wiecie, że ja mam z tym problem, ale postarałam się. Dlatego naszego lumpeksowego wtorku i jest no trochę po 10, ale już są jakieś, słuchajcie, progresy. No Oliwia się stara. No, brawa, brawa poproszę. Widzowie, ja jestem w totalnym szoku, ponieważ jestem tutaj dopiero 10 minut, a już zaczyna mi się te wyjście poranne opłacać. Przyznajcie, że ta bluzeczka byłaby ładna, tylko patrzcie, jakie ona ma plamy pod pachami. Także wielka szkoda. No i co, widzowie, za szybko było dobrze, to było podejrzane. Mogłam od razu się domyśleć, no bo zawsze o tej porze, jak już tak chodzę, jest końcówka, mamy nawet dwa, a nawet trzy koszyki, a dzisiaj jest tylko jeden. Nawet tutaj osiedlowe babcie szepczą, że dzisiaj jest trochę gorzej. Ale spokojnie, Oliwka was nigdy nie zawiedzie, więc mierzymy. Zapomniała, ale może jeszcze to, co znalazłam dla chłopaczyny. I jest to taka bluzka, ale wiecie, z takiej mięsistej bawełny. Znalazłam jeszcze taką i bardzo spodobał mi się ten nadruk i kolor. Ale zobaczcie na jej tył, no myślę, że chłopaczynie się spodoba. Pierwszy jest taki top i ja po prostu jestem jego fanką, naprawdę. On jest przepiękny i czy wy widzicie te detale? On ma tutaj takie koraliki przepiękne. Następny z marki Hollister jest to taki top, ale myślę, że kurczę, tyłka nie urywa. Też tak uważacie? Dajcie znać w komentarzach. No nie wiem, na wieszaku wyglądał jakoś bardziej reprezentatywnie. Przechodzimy teraz do takich spódnico-spodenek. Ja bym przebolała, że są leciutko luźne, ale nie rozumiem, o co z tym chodzi. Nie podoba mi się to, ale to, że mają kieszenie, to na duży plus. Ej, no teraz to nam się jakiś trochę taki delikatny outfit stworzył. Jestem ciekawa, co myślicie o tym sweterku. No jest uroczy, to trzeba przyznać, szczególnie te na nim malutkie kwiatuszki. Kojarzycie tą firmę? Bo ja będę musiała ją sprawdzić. Przechodzimy do mojej ulubionej części, czyli sukienki. I ta sukienka, no przyznajcie, jest prześliczna, ma trochę taki vintage pazur i jest ogólnie z Sister Point, więc naprawdę bardzo fajna firma. I kurczę, zastanawiam się, czy ją nie wziąć i nie wykorzystać na jakąś fajną letnią sesję. Naprawdę, dajcie mi znać, jak myślicie, bo ja jestem serio ciekawa, jakie jest wasze zdanie. Jak brałam tą sukienkę, to sobie myślałam, nie no, ona jest mega cute. I serio jest, tylko kurczę, nie wiem, czy mi jest dobrze w brązach i niestety jest troszkę króciutka, jak widać, i nie czułabym się w niej bezpiecznie, ale jest bardzo ładna. Sukienka jest czymś całkowicie innym, co mierzę i powiem Wam, zrobiła na mnie spoko wrażenie, tylko no jak widzicie, nie jest bezpieczna w biuście i nie czułabym się w niej totalnie komfortowo, bo tylko bałabym się, że byłoby mi widać stanik, ale serio lubię przymierzać takie, wiecie, nietypowe kroje, których jeszcze nie mierzyłam, no bo wiecie, dzięki temu wiem, które do mnie pasują, a które nie i w tym się jakoś chyba nie widzę. Zobaczcie ogólnie na jej tył. Mega ciekawy, co? Jaka fajna w ogóle pleciona torebka. Mega spoko, teraz są w sumie takie modne i widzę, że jest dużo takich, wiecie, małych biznesów, które robi takie torebki. Słuchajcie, to by było na tyle z tego naszego lumpowania. Ja już sobie pospaceruję w tym deszczu. No i teraz byle się modlić o dobrą pogodę i przesyłam Wam dużo dobrej energii. Naprawdę. <laughs> Buziaki.